Cześć, siemanko, z tej strony Wojtasek Bricks, a dzisiaj sobie zrecenzujemy ten oto zestaw, czyli Spider-Man i Ghost Rider kontra Carnage. No i dzisiaj sobie zrecenzujemy ten zestaw, więc zapraszam do oglądania. Przyjrzyjmy się najpierw autowi, czy nie wiem. Tutaj mamy bardzo fajne autko. To mi się szczególnie bardzo podoba i to strzela. No, dobra, później pozbieram te kulki. Więc bardzo fajny zestaw. Raczej auto. Opony też ma kozackie. Środek prezentuje się tak, bardzo głęboki. Też mi się bardzo podoba te tu takie brzegi. Ładnie to bardzo wygląda. Po prostu. I tutaj z drugiej strony. Szkoda, że to autko jest takie krzywe. No i bardzo fajne jest to, że to jest takie płaskie, a nie takie tu klocki. Żeby było na całym autku, to by było trochę bez sensu. Więc bardzo fajne autko. Więc no, przejdźmy do figurek. Ogólnie to sorry, że tak dziwnie mówię, ale jestem dzisiaj jakiś dziwny, więc no. Zacznijmy od naszego klasycznego Spidermana. No Spiderman jak Spiderman, no. No proszę bardzo, jak ktoś nie widział Spidermana, to proszę bardzo. Fajny torsik, fajnie, że ramiona są nadrukowane. Główka jak główka i nogi. Fajnie by było, jakby były nadrukowane jakieś. Więc no. Przejdźmy do Ghost Ridera. Też bardzo fajna figurka. Ma bardzo fajną głowę, czyli ma po prostu płonącą głowę. Bardzo fajny tors i nóżki, no po prostu czarne nóżki. Szkoda, że też nie są tak nadrukowane, podobnie jak w Spider-Manie, więc czas przejść do dla mnie najlepszej figurki. Tylko minus jest taki, że ona spada bardzo. Ech, czekajcie. Dobra, jest. Czerwony Venom, takiego nazywam właściwie. Bardzo fajne oczy. Nie takie Venom, tylko takie oryginalne. Zęboszka też fajna. <laughs> Zęboszka. Tutaj to tak. Też tors też bardzo fajny i nóżki też bardzo fajne. No i te Jakaś te gluty jakieś, tak bym to nazwał. No, więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Trochę krótki odcinek, wiem, ale mały zestaw to krótki odcinek. Logika. Więc no, pamiętajcie, że macie jeszcze 4 dni, nie licząc z dzisiejszego dnia, na zadawanie pytań, bo do 17 jest czas, aby zadawać pytania do Q&A, więc w poprzednim odcinku zadawać pytania. A ja już się z wami żegnam. Cześć!